Cześć kochani, Edyta i Przemek, nie usiedzimy w miejscu. Skrzyczne to najwyższy szczyt Beskidu Śląskiego, mierzący tysiąc dwieście pięćdziesiąt siedem metrów nad poziomem morza. Znajdziecie go w północno-wschodniej części masywu, w bocznym ramieniu pasma Baraniej Góry, na terenie Parku Krajobrazowego Beskidu Śląskiego. Szczyt góruje nad Szczyrkiem i zasłużenie reprezentuje region w koronie gór Polski. Skrzyczne łatwo rozpoznać. Jego charakterystyczny kształt i maszt nadajnika R T V na szczycie widoczne są z wielu zakątków okolicy. Nic dziwnego, że przyciąga tłumy turystów, zarówno latem, jak i zimą. W cieplejszych miesiącach szlaki wypełniają się piechurami, a zimą stają się rajem dla narciarzy, którzy korzystają z doskonale przygotowanych tras zjazdowych. Na Skrzyczne prowadzi kilka szlaków, a my wybraliśmy niebieski, który rozpoczyna się w centrum Szczyrku przy kolejce i wiedzie przez Halę Jaworzynę. Ze szczytu ruszymy dalej w stronę Malinowskiej Skały, a następnie dotrzemy do Przełęczy Salmopolskiej. Stamtąd zjedziemy już prosto do centrum Szczyrku, gdzie zostawiliśmy samochód. W ten sposób stworzymy ciekawą i widokową pętlę. Wcześnie rano, około piątej trzydzieści, gdy niebo zaczyna się rozjaśniać, docieramy pod najwyższy szczyt Beskidu Śląskiego. Miasto jeszcze śpi, a ulice są ciche i spokojne. Zatrzymujemy się na parkingu w Szczyrku, tuż przy głównej drodze, zaraz przy kolejce. Nie ma problemu ze znalezieniem miejsca. Postój jest bezpłatny, a co najważniejsze, szlaki są na wyciągnięcie ręki. Szukamy naszego niebieskiego szlaku i ruszamy. Droga wiedzie między domami, następnie wchodzimy do lasu, zostawiając za nami uśpiony jeszcze Szczyrk. Idziemy w górę, a droga robi się coraz ostrzejsza. Ta trasa nie daje taryfy ulgowej. Podejście jest naprawdę strome i szybko rozgrzewa nogi. Nie jest to wejście dla wszystkich. Idąc tą trasą, trzeba mieć dobrą kondycję. Ten szlak jest najkrótszy, ale przewyższenie jest znaczące, a szlak ma stałe nachylenie, które nie pozwala na odpoczynek w ruchu. Mimo krótkiego dystansu przygotujcie się na dość intensywny dzień. W dodatku zimą, z racji, że ten szlak przecina trasy zjazdowe, może się okazać, że przejście nie będzie możliwe. Ścieżka pnie się wśród lasu, który o poranku tętni przyrodniczym życiem. Z każdej strony słychać ćwierkające ptaki. Po chwili zaczynają wyłaniać się pierwsze widoki za naszymi plecami. Wystarczy się odwrócić, by zobaczyć malowniczo położony Szczyrk w promieniach wschodzącego słońca.
Gdy w końcu docieramy na Halę Jaworzynę, zatrzymujemy się na chwilę, gdyż otwiera się tu przestrzeń i pojawia pierwszy widok na sam szczyt Skrzycznego z charakterystycznym masztem. Odpoczywamy przez chwilę, wokół cisza i śpiew ptaków. Stąd mamy jeszcze godzinę na szczyt. Wchodząc na Skrzyczne można podziwiać nie tylko malownicze krajobrazy Beskidu Śląskiego, ale też rozległe panoramy sięgające dużo dalej. Przy dobrej pogodzie dostrzeżemy stąd szczyty Beskidu Żywieckiego, Beskidu Małego oraz odległe Tatry. Z wierzchołka rozciąga się także widok na pobliskie miasta, między innymi na Bielsko-Białą, co sprawia, że Skrzyczne cieszy się niesłabnącą popularnością wśród turystów szukających niezapomnianych widoków. Na górze znajduje się całoroczne schronisko P T T K, w którym bywa tłoczno, więc przygotujcie się na kolejki. Polecamy wyjść na szlak wcześnie rano, aby cieszyć się cudownymi widokami ze szczytu w ciszy i spokoju. Schronisko oferuje obecnie dwadzieścia dziewięć miejsc noclegowych, trzy jadalnie oraz bufet zlokalizowany na tarasie widokowym, działający wyłącznie latem. Na miejscu znajdują się również ścianka wspinaczkowa, strzelnica i boisko. Obiekt leży zaledwie dwieście metrów od górnej stacji kolejki. Warto zatrzymać się tu, by skosztować domowych wypieków i nacieszyć oczy widokami. Niedaleko schroniska znajduje się też mini wieża widokowa, która pozwala spojrzeć nieco dalej i objąć wzrokiem szeroką panoramę. Na szczycie Skrzycznego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku powstał wysoki na osiemdziesiąt siedem metrów maszt nadajnika R T V. Swoim zasięgiem obejmuje znaczną część województwa śląskiego, zachodnią Małopolskę oraz kawałek opolskiego, a także obszary przygraniczne Słowacji i Czech.
Według przekazu zawartego w osiemnastowiecznym dziejopisie żywieckim autorstwa Andrzeja Komonieckiego, wójta Żywca, nazwa szczytu Skrzyczne, dawniej Skrzecznia, miała wywodzić się od skrzeczenia żab. Podobno w okolicznym stawie, położonym między Skrzycznem a Małym Skrzycznem, żyły ich całe roje, a ich donośny rechot niósł się daleko po okolicy. Idziemy dalej w kierunku Malinowskiej Skały. To jeden z najprzyjemniejszych odcinków całej wędrówki. Prowadzi malowniczym grzbietem Beskidu Śląskiego, oferując zachwycające widoki i tylko delikatne podejścia, które nie sprawią większego wysiłku. Przejście ze Skrzycznego na Malinowską Skałę zajmuje około dziewięćdziesiąt minut. Po około trzydziestu minutach marszu dochodzimy na Małe Skrzyczne. Barania, trzy godziny. Tu zbiegają się szlaki, zielony z niebieskim. Dalej kontynuujemy zielonym szlakiem, który prowadzi grzbietem przez Kopę Skrzyczeńską. Tutaj otwierają się widoki na Halę Skrzyczeńską i Dolinę Żylicy. Z porośniętego drzewami szczytu Małego Skrzycznego schodzimy w kierunku południowym, gdzie po parunastu metrach otwiera się wspaniała panorama od Policy przez Babią Górę, Pilsko, Baranią Górę, aż po Łysą Górę w Beskidzie Śląsko-Morawskim. A daleko na horyzoncie zobaczymy Tatry, Niżne Tatry oraz Wielką i Małą Fatrę.
Droga zielonego szlaku opada lekko w kierunku Kopy Skrzyczeńskiej. Z przełęczy otwierają się kolejne widoki, tym razem w kierunku zachodnim, od Wielkiej Czantorii po Błatnią. Z Kopy Skrzyczeńskiej w kierunku północnym widać przebytą przez nas drogę, granią ze Skrzycznego. Po półtorej godzinie docieramy do Malinowskiej Skały, charakterystycznego punktu ze skałkami i wspaniałymi widokami. Choć zwykle jest tu mnóstwo turystów, czasem można trafić na ciszę i spokój, szczególnie rano. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego ta wychodnia skalna nosi nazwę Malinowska Skała? Otóż nie od malin, które rosną tu w krzakach, choć tych rzeczywiście w okolicy nie brakuje. Swoją nazwę skała zawdzięcza pobliskiemu szczytowi Malinów i Przełęczy Malinowskiej. A te nazwy faktycznie wywodzą się od dziko rosnących malin, które kiedyś licznie porastały te hale. Czyli mamy klasyczny przykład tego, jak przyroda daje nazwę terenom, a potem te nazwy zostają z nami na długo, nawet jako oficjalne punkty na mapie. A sama skała? To twardy piaskowiec, który oparł się sile wiatru, deszczu i czasu, zostając tu jak naturalny pomnik historii Beskidów. No dobrze, dosyć tego wymądrzania się. Idziemy dalej w kierunku Przełęczy Salmopolskiej, do której mamy jeszcze około godziny. Zielony szlak prowadzi dalej wzdłuż grani w kierunku Baraniej Góry, natomiast w tym miejscu rozpoczyna się szlak czerwony, który zmierza na Przełęcz Salmopolską. Trasa łagodnym trawersem, a następnie dość stromym zejściem sprowadza nas w dół, gdzie łączy się z niebieskim szlakiem nadchodzącym z grani od strony Baraniej Góry. Oba szlaki prowadzą wspólnie na przełęcz pod Malinowem. Stąd kontynuujemy wędrówkę czerwonym szlakiem, który teraz ostro pnie się w górę kamienistą ścieżką. Po prawej stronie, między coraz rzadszymi drzewami, otwierają się malownicze widoki na Halę Skrzyczeńską, Małe Skrzyczne, Kopę Skrzyczeńską oraz Malinowską Skałę. Za naszymi plecami, ponad ścieżką, dostrzec można Zielony Kopiec oraz masyw Baraniej Góry.
Z Malinowa mamy jeszcze pół godziny do Przełęczy Salmopolskiej. Przełęcz Salmopolska, znana także jako Przełęcz Salmopol lub Biały Krzyż, położona jest na wysokości dziewięciuset trzydziestu czterech metrów nad poziomem morza. Przebiega przez nią droga wojewódzka numer dziewięćset czterdzieści dwa, łącząca Wisłę ze Szczyrkiem i dalej z Bielskiem Białą. Nazwa Biały Krzyż pochodzi od charakterystycznego, białego, drewnianego krzyża, pierwotnie brzozowego, który stanowi symbol tego miejsca. Znajduje się on tuż przy drodze, obok zjazdu o tej samej nazwie. Na przełęczy mieszczą się również restauracje, parking oraz przystanek autobusowy. Zimą Biały Krzyż zamienia się w mały ośrodek narciarski. Działają tu dwa wyciągi dla początkujących oraz jeden przeznaczony dla dzieci. Dziękujemy, że byliście z nami na Skrzycznem, najwyższym szczycie Beskidu Śląskiego. Jeśli podobała Wam się ta górska przygoda, to poprosimy o łapkę w górę i zasubskrybowanie kanału. Macie swoje wspomnienia ze Skrzycznego? Dajcie znać w komentarzu, chętnie poczytamy.